Tak wygląda L A z rana. Jest siódma trzydzieści, wstaliśmy właśnie sobie. Mały jetlag, ale nie, jakoś nie, nie, nie jest tragicznie. Dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia mamy. czternasta jest, nie było mnie tu trochę, bo nagrywałem, ale taką potężną rzecz, słuchajcie, robiliśmy tutaj, że ja robiłem, że to, że to jest mega, mega fajne. Po prostu bardzo mi się to podobało. No i co? Dzisiaj w sumie mamy taki chillowy dzień w L A i lecimy do innego miejsca jutro rano, ale nie zdradzam jeszcze. Poczciwy Krzychu, nie mówiłeś, że w L A jesteś i tuningujesz samochody. <laughs> Krzychu, tutaj nie wejdzie nawet paznokieć, czaisz?